W ramach Dni Otwartych Funduszy Europejskich na placu przed Biblioteką Collegium Polonicum Fundacja na rzecz Collegium Polonicum w Słubicach ulokowała strefę Chillout Funduszy Europejskich.
W dniu dzisiejszym jesteśmy tutaj przy Bibliotece Collegium Polonicum w takiej naszej strefie Chillout. Strefa Chillout z funduszami europejskimi. Nasza fundacja realizuje to działanie w ramach Dni Otwartych Funduszy Europejskich, tutaj organizowanych przez Urząd Marszałkowski. I chcemy dzisiaj rozmawiać o funduszach z mieszkańcami w takiej właśnie miłej, przyjaznej, relaksacyjnej atmosferze, aby po prostu mieszkańcy dowiedzieli się, ile tak naprawdę rzeczy zostało sfinansowanych właśnie z funduszy europejskich. Mamy przygotowane dla mieszkańców leżaki, dla dzieci gry plenerowe, jest zimna i orzeźwiająca lemoniada, konkurs wiedzy o Unii Europejskiej, oczywiście z nagrodami, no, przeróżne gadżety, notesy dla mieszkańców. Wszystko to w naszej strefie jest bezpłatne.